Nie ma chodzenia, za grosze można tutaj, za 10 koron można się dostać 2 km do miasta motorem, także <laughs> nie ma co się forsować. Przecież oni chyba tego do końca życia nie sprzedadzą. <laughs> Takiej ilości butów, raczej klapek plastikowych. A przy straganach się pasą krowy. <laughs> No śmieci niestety jest ogrom. Mają problem tutaj z plastikiem i to poważny. Chociaż co się nazbiera, to spalają.
<laughs>
<laughs>
Ah, karibia uone, kuja, kuja. Kuja karibu uone. <laughs>
Bebe Bunny!
Sawa sawa, nani? Jioni jioni hiyo. Hiyo ni safi kabisa. Nasaidia sana. Takwambia.
<laughs>
<laughs> Yeah? Unataka picha?
Czekaj, może na tym.
Cześć, witam Was serdecznie po przerwie.
Znaczy.
Dzisiaj mam niesamowicie miłą niespodziankę. Nie spodziewałem się, że spotkam Polaka w ogóle w Kenii, ale jak widać, my Polacy jesteśmy wszędzie, na całym świecie. Także przedstawiam Wam Marka, tak?
Tak.
Marek tutaj prowadzi działalność dość konkretną, bo ma rehabilitację dla dzieci z...
Porażeniem mózgowym, autyzmem, zespołem Downa, a centrum nazywa się Furaha, czyli szczęście. W języku Suahili Furaha znaczy szczęście.
Powiedz mi, jak długo już prowadzicie to?
Ja w Kenii jestem już 24 lata, natomiast to centrum rozpoczęliśmy w 2016 roku 5 dziećmi, natomiast na teraz mamy w naszym programie 440 dzieci w dwóch centrach, tutaj w Meru, czyli na 250 km od Nairobi, i w Mikinduri, który jest też tutaj w odległości 30 km od Meru. A więc jest to bardzo, bardzo wytężona praca i niesamowita.
Powiedz mi, jakie macie fundusze na to? Jak zdobywacie fundusze na działalność, na pomoc tutaj dzieciom?
Centrum Furaha jest takim centrum charytatywnym, nie pobieramy żadnych opłat od rodziców. Ono jest po prostu bezpłatne, natomiast jeżeli chodzi o wsparcie, to korzystamy z darczyńców, dobroci darczyńców z całego świata. Mamy też polską fundację Help Furaha, która jest zarejestrowana w Krakowie.
Super. A ludzie w ogóle chętnie wpłacają pieniądze? Chętnie pomagają?
Tak, jeżeli chodzi o wsparcie, mamy kilka różnych projektów, które założyliśmy. Takim najważniejszym projektem jest projekt Podaj mi rękę.
Mhm. Centrum rehabilitacyjne, o którym wspominał Marek. Furaha Center Meru. Dyplomy, certyfikaty. Tak wygląda. Dzieci są z porażeniem, więc potrzebują wózków. Tu jest kuchnia. Tu jest pokój. Specjalny pokój dla dzieci z autyzmem. Specjalne są kolory przyciemnione, żeby dzieci z autyzmem nie dostały paniki, bo one zazwyczaj panikują w takich miejscach. Jest więc specjalne oświetlenie, specjalne tutaj rzeczy do koordynacji ruchowej. Także jest super, super przygotowane pomieszczenie. To jest pierwsze centrum, które wybudowali. Są dwa takie centra. Tu jest kolejne pomieszczenie sensoryczne. Gry, zabawy, alfabet. I tutaj prowadzą zajęcia z dziećmi.
I jeszcze jedno pomieszczenie, też z grami, zabawami, z piłkami do koordynacji ruchowej, z alfabetem. Także świetnie. Pracują tutaj profesjonaliści i specjaliści, ale jednak potrzebne jest wsparcie. Jak bydło wpadnie do miasta, to robią takie bydło. <laughs> Zobaczcie, normalnie w centrum miasta. Ja stawiam na około 100 krów, które tu idą. Jeszcze tylko niech żadna nie narobi tutaj. <laughs> Normalnie bydło. Halo. Halo. Jesteś piękny. Taki duży.